No i nadeszła wiekopomna chwila. Nie pamiętam, który był na zszywki, czy górny, czy dolny, ale to zobaczę, jak będę montował film i pewnie tutaj podpiszę, który jest który, ten jaki jest, a jaki jest ten. I zaraz będziemy sprawdzać, co się z nimi będzie działo. Jeden z Was mi napisał w komentarzu, fajnie, że to napisałeś, żebym, fajnie jakbym miał wagę sprężynową, to bym sprawdził na wyrywanie, który łatwiej się wyrwie. I mam wagę sprężynową, mam wagę do 22 kg.
3, 2, 1, go.
I powiem Wam, że widzicie ją? Naciągnąć ją do 22 kg nie jest wcale tak łatwo, bo tu trzeba masę siły użyć, żeby... Masę siły użyć, żeby ją uciągnąć. Więc myślę, że zaczepię już na końcowym teście, bo nie chcę go wyrwać na samym początku. Poza tym wyrywanie kątownika ze ściany to jest taki test, wiecie, już stricte odjechany do końca, bo nie ma możliwości, jeżeli macie obsadzony narożnik od samej góry do samego dołu, zadziałać na niego tą siłą wyrywającą, tak? No nie macie siły. Możecie zadziałać na niego tutaj uderzeniem w bok, uderzeniem w tą stronę, ale nie macie możliwości zadziałać na taki narożnik siłą wyrywającą, że go zahaczycie i będziecie próbowali go oderwać. Więc to jest już stricte ostateczny test. Teraz idę po coś, nie wiem, po jakiegoś obucha, po coś i będę w nie uderzał i z boku, i od czoła i będziemy patrzyli, który jest łatwiejszy do uszkodzenia czy do wyrwania, a jak wytrwają te wszystkie moje próby i testy, to sprawdzimy na wyrywanie, jak zahaczę i będę ciągnął, kiedy on się wyrwie. Tylko boję się, że dostanę nim w pysk, jak będę za niego ciągnął, ale to czymś się przysłonię. Idę po jakieś narzędzia i zaraz wracam.
2,000 years later.
Dobra, poznosiłem tu takie akcesoria, jakieś drewienka, profil, PEX 32 to jest chyba, o ile dobrze pamiętam, nie, 25 na 2,5. 25, drążek drewniany, poziomica, wiertło duże. I będziemy patrzeć, jak się one będą uszkadzać. Może od najdelikatniejszego zobaczę, od uderzenia, gdybyście nieśli i nie wiem, uderzyli. Tylko jakbyście nieśli i uderzyli, to z reguły uderzycie lekko, a nie z całej siły. Także pakuję tu u góry. Zagniecenia są znikome. Nie wiem, który jest na pełnym, a który jest na zszywkach, ale chyba górny był na zszywkach. Zresztą napisałem to wcześniej.
Tak, ten będzie na zszywkach, bo pod spodem już widzę, że nie ma masy i są delikatne zagłębienia, a one są tak delikatne, że jakbyście przejechali tutaj po takim uszkodzeniu delikatnie gładzią i szlifnęli, to nie będzie śladu. Jeżeli o to chodzi. Tutaj to chyba... Tak to nawet nie mam jak go zawadzić. Nie, to się nie sprawdzi. Profil o profil teraz. Płaszczyzną, nie kantem. No, zobaczcie. No to profilem już zrobiłem zniszczenia. Czyli go zagniotłem. Na masie też się zagniótł, ale to się zagniótł bardziej, zagniotło się bardziej to aluminium, które jest tym noskiem od narożnika, a tu się zagniótł narożnik, bo to widać. Więc na razie wygrywa, ale to są ekstremalne próby. Na razie wygrywa obsadzony na masę. Uderzę teraz tu niżej peksem. No i peksem, zobaczcie, zagniatacie go. Jest zagnieciony. Dwa uderzenia peksem i są zagniotki. A na peksie prawie śladu nie ma. A tu się nic nie dzieje. Peks mi się zagina. Uderzyłem wiele mocniej. Tu macie uderzenia na tym kątowniku i są wgnioty ewidentne. Tu macie dwa uderzenia na tym i śladu nie ma po uderzeniu. Czyli już jest sprawa jasna, że bardziej zagnieciecie taki narożnik, jeżeli mu przyfasolicie. O, oderwałem już flizelinkę od niego, bo mu przyfasoliłem mocniej. Tu też flizelina odskoczyła od uderzenia, ale musiałem uderzyć dużo mocniej niż na górze. Dużo mocniej, ze dwa razy mocniej. Dobra, kant szpachelki, packi. A, ale się wciąłem. Od razu wcinka jest. No tu też jest od razu wcinka, no bo to ostre. Bez sensu. Okrągły drewniany. To będzie to samo co peks na pewno. Uderzacie mocno, jest zagniota. Taka sama siła uderzenia też jest zagniota. Też się wgniata, tylko tak jak mówię, tu się bardziej wgniata ten aluminiowy nosek od narożnika. Tu się widać, że wgniata, bo jest pod nim pusto. Także oba poniekąd zagnieciecie takim uderzeniem twardym trzonkiem drewnianym. No to już nie ma co tu patrzeć, bo to już widzę, że to się...
Że to się ten się zagniata dużo bardziej niż ten. Poziomica, nie chce mi się, ale jakbyście uderzyli niechcący kantem, są ząbki. Widać. No i tu też są ząbki, bo to jest po prostu zagniecenie tegoż profila. Teraz bym spróbował oderwać go jakoś od podłoża, czyli uderzyć tak jakby... Dobra. Oderwał się, ale widzicie, oderwał się od... Rozerwał się narożnik. Teraz tu. Praktycznie to samo. Rozerwał się narożnik, tu gdzie uderzam, to go oderwiesz, ale dalej nie idzie. Nie tak, że jak ktoś mówił, że jak złapiecie za narożnik, to go całego wyprujecie o tak. A na masę jak obsadzicie, tak nie zrobicie. No gówno prawda. Tutaj macie dowód na to, że... Zaraz sobie łapę rozpierdzielę. Tu macie dowód na to, że niełatwo go jest wyrwać. Dobrze będzie gdzie zahaczyć wagę. Kurka. Ciężko idzie, ciężko idzie to oderwać. Teraz nie wiem, jak to zrobić, żeby zobaczyć, kiedy on puści. Albo na dole to zrobię, będę mógł lepiej pociągnąć, bo tu mam lepiej niż tak wagę trzymać i ciągnąć za górę. Więc jeszcze odłupię dół, kątownik na masę. Albo to zrobię, co ktoś mu tam mówił, że go się łatwo wyrwie. Wezmę kombinerki, złapię za czubek i spróbuję go wyszarpnąć po prostu. Zobaczymy, czy pójdzie. Wtedy nie zrobię testu wagi, no ale będzie porównanie, czy da się tak wyrwać łatwo kątownik, jak ktoś tam pisał, że go łatwo wyrwie, jeżeli go złapie za ząb. Idę po kombinerki. Są kombinatorki. Łapię tego, co jest... O, flizelina idzie. Łapię tego, co jest na masę wklejony.
No widzicie, będzie się pruł. Będzie się pruł, aż go całego wyciągnę. Aż się rozwarstwił na czubku. To ja go tutaj udrę, ale nie ma tak, że złapiecie go za ten nos i go pociągniecie i wypruwacie go. Teraz ten na zszywki. To samo. Będzie się pruł bokami. Tak samo odłazi. Dobra, urywamy tu. Nie poczułem tutaj różnicy, żeby ten szedł lżej. Zobaczcie, jak jest przetopiony, że masa przeszła przez te oczka i poniekąd flizelina go skleiła razem z wierzchnią warstwą, a ten zatopiony na masę. Masa pod nim, co jest bardzo ważne, masa pod nim jest bardzo śliska. Jest bardzo śliska, czyli masa pod kątownikiem wcale go nie przykleja. Ta masa pod kątownikiem wypełnia go po prostu, żeby on nie miał pustych przestrzeni, przez co jest twardszy i odporniejszy na uderzenia, jeżeli chodzi o kant. Ale jeżeli chodzi o przyklejenie, to go nie przyklei. Ja wam mówię, to jest śliskie, jakbym jeździł po lamperii. Jeżeli ktoś wie, jak wygląda lamperia, że lamperia jest śliska jak lustro praktycznie, jak szkło. O, jak szkło. To jest dosłownie tu, gdzie był kątownik, jest śliskie. Ale naprawdę jest śliskie. Nie miałem tak do czynienia z takim czymś jeszcze, że tak jest w taki sposób to zrobione. Jeszcze szpachelkę wezmę. Szpachelka i spróbuję podważyć tutaj od tej strony, od strony flizeliny, tak jakby wklejonej. Czy wejdę pod kątownik i go szpachelką oderwę. No jak wyskrobię cały uniflot, to wejdę pod... O! Walka z wiatrakami, wam powiem. Ta sama sytuacja. Nie urwę tego ręką, choćbym nie wiem jak się starał, tak samo jak tu. Nie oderwiecie tego ręką. Kurde, narożnik mi się przypilił. I tak jak mówię, wypełnienie uniflota, Vario czy czym na cokolwiek obsadzacie, na jakąkolwiek masę obsadzacie narożnik, nie powoduje jego lepszego przyklejenia, tylko powoduje to, że macie wypełnione pod kątownikiem puste miejsce.
To, które jest tutaj w samym rogu i nie macie pustej przestrzeni, że tak powiem, na uderzenie jest odporniejszy. Tylko tyle. Teraz sprawdzę tą wagę. Wezmę tą wagę, zahaczę. Tylko muszę tu kawałek dziury sobie zrobić, żeby ona mi się chciała zahaczyć i jakoś was zamontować, żebyście widzieli, przy jakim ciężarze to puści. A druga sprawa, na pewno jeżeli będę trzymał kamerkę w ręku i skieruję ją na wagę i będę się starał pociągnąć, będzie szurało, więc może tutaj dźwięk wyciszę, jeżeli będę widział, że są bardzo duże szumy, a później zrobimy w zwolnionym tempie, w jakim momencie puściło. Nie wiem, w którym momencie strzeliło, ale wiem, że sobie wagę popsułem przez ten strzał, bo waga mi stanęła na 4 kilo <laughs> od tego szarpnięcia. Ale nadal działa. Wskazówka chodzi, więc po prostu te 4 kilo dodamy. Więc widzieliście, kiedy puściło i został narożnik poniekąd wyrwany ze ściany. Teraz zobaczymy, czy tutaj podłożę. Podłożę, bo tu jest pusto pod spodem. O. I teraz zrobimy ten sam manewr, tylko zobaczcie, jest 3,5 kilo tak jakby na plusie, czyli będzie trzeba tyle odjąć i robimy próbę. O kurna, nie mam już siły. Nie puścił. Jest... To mnie zaraz zaskoczyło. Ja myślałem, że ten wklejony na masę będzie dużo mocniej trzymał. A mocniej trzyma ten na wyrywanie, który był wklejony na zszywki. Minus 3,5 kilo, a praktycznie przekręciłem skalę, tak? 22 kilo ma skala. Jest 22 kilo, obróciłem skalę. 22 kilo i nie puszcza narożnik. Pociągnę trochę w górę, bo może ktoś powie, że teraz ciągnąłem w linii prostej, tak jest haczyk. A może jak tu miałem zaczepione, to ja bardziej w górę ciągnąłem, czyli pod kątem. Czyli ciągnę trochę w górę. Mamy 3,5 kilo na plusie.
To nie jest takie łatwe pociągnąć. O! <laughs> A, wiecie co? To nie się popsuła waga, tylko wskazówka mi się obróciła na tym czarnym czymś. Dobra, zaraz dajmy szkiełko, to naprawię, nałożę ją na to, bo ona widać jest, nie ma żadnego wieloklina tutaj, tylko była nasadzona i przy strzale po prostu się obróciła, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. No ale ten narożnik nie puścił. Naprawiam wagę i wracam. No, tak jak mówiłem, wskazówka nie jest wklejona, ona jest tylko nasadzona i przy strzale kątownika po prostu się obróciła na tym plastikowym trzpieniu. Zobaczcie. Waga chodzi. I zatrzymuje się praktycznie idealnie na zerze. Więc mogę poprawić tego testa, ale już widzę, że nie mogę tego oderwać. Chociaż go w końcu oderwę, bo już ciągnę trzeci raz w tym samym miejscu, więc musi puścić w końcu. Pełne 22 kilo i nie puściło. Jeszcze raz tutaj. To oderwę, bo aż nie chce mi się wierzyć, że wklejenie na uniflot jest słabsze, aniżeli wklejenie na zszywki. To jest niemożliwe. Dobra, nabite. Waga na zerze i ciągnę. Ciągnę w linii prostej. Nie ciągnę w poskosie, tylko ciągnę w linii prostej. 23 i coś chrupie. 22, sorry, 25 było. Ta, to jest maks wagi, 25, bo czuję, że się blokuje, już dalej nie idzie. Wiecie co, to musiało być naderwanie, jak waliłem, bo teraz nie mogę, widzicie, że oderwać. Czyli mu trzeba by było mieć wagę sprężynową, nie wiem, do 50 kg. No tu jest 22 i 3 na plusie można dać, czyli jest 25, zarówno ten jak i ten w miarę się trzyma i nie mogę go oderwać. Jeszcze bym podszedł z boku. To już są testy takie, wiecie, dla samego siebie, ale jeszcze bym podszedł z boku i z boku zahaczył i zobaczył, ale tu nie wyrwę, no jak nie mogę oderwać tak, to z boku też nie oderwę. Ani jednego, ani drugiego. Jakieś, kurde, zaraz sobie szkiełko odwagi potłukę. Co jeszcze mogę zrobić? Szkoda, że nie jesteśmy na live'ie. To byście podpowiadali, czym jeszcze mogę sprawdzić takie narożniki.
No tak to każdy zniszczycie, to jest już niszczenie nawet ściany. Tak to nie ma sensu. Jeżeli chodzi o wyrywanie, no tutaj jakimś cudem puściło, nie wiem, może było nadkruszone. Następne próby już widzicie, że nie daje rady. Tu też nie daje rady. Czyli podsumowanie moim zdaniem jest takie, że jeżeli obsadzicie na zszywki i dacie flizelinę po obu stronach, dobrze zatopicie to na masę, ten narożnik jest nie do wyrwania i praktycznie też ciężki do uszkodzenia. Łatwiej czymś twardym albo kantem uszkodzicie tylko czoło, które możecie łatwo naprawić później gipsem, jeżeli będzie taka potrzeba, tak? Bo wygipsujecie obie strony, zatrzecie, nie ma śladu. Trudniej uszkodzić ten, który jest na masie, siłą rzeczy, bo pod spodem jest twardy uniflot, który musicie też zagnieść, czyli musicie zagnieść i narożnik, i tą masę, na którą jest osadzony. Ja mówię cały czas uniflot, bo na uniflot przeważnie robię, ale masa, która jest pod spodem, nie wzmacnia przyklejenia narożnika. I to jest najważniejsze, co wywnioskowałem z tej próby, bo ktoś tam zarzucał, że właśnie łatwo wyrwiecie narożnik, który będzie osadzony tak na zszywki. Gówno prawda. Jeżeli ktoś zrobi to na gęstą masę, która nie zostanie odpowiednio przeciśnięta przez te oczka, gęsta masa nie spowoduje Wam dokładnego wtopienia flizeliny, no to wiadomo, że go oderwiecie. Jeżeli paprok to zrobi, to jeżeli paprok zrobi nawet taki narożnik, który obsadzi na masę, a nie na zszywki, to też go łatwo wyrwiecie, bo wszystko zależy od tego, jak Wy to wykonacie. Ja tu mam osadzone oba narożniki przez siebie dwoma sposobami, ani jeden, ani drugi nie jest wcale łatwy do wyrwania. Ten tylko jest troszeczkę bardziej odporny na uderzenia o kant, ale jeżeli chodzi o zamocowanie narożnika, jedno i drugie uważam za poprawne. I tu trzeba zakończyć spór. Mógłbym tu jeszcze założyć, wiecie, jakiś bloczek do naciągania samochodów i patrzeć, kiedy to puści, ale to jest bez sensu, bo nigdy taką siłą nie zadziałacie na narożnik, żeby go wyrywać od ściany, odrywać poniekąd od ściany. Zadziałacie uderzeniem w bok, tu, tu, zadziałacie uderzeniem od czoła i to są jedyne siły, które można zrobić, uderzając w taki narożnik. Tu oba uszkodzenia będą takie same, bo narożnik ma, mówię, tą warstwę aluminium. A jeżeli chodzi o gładkie, zaklepał się. Tu się zaklepuje dużo bardziej. Jedyna różnica. Wnioski niech każdy sobie wyciąga sam. Ja teraz to odrywam całkowicie, żeby posprzątać.
Jedno pióro zawsze Wam łatwo pójdzie, bo narożnik się rozwarstwia. Tak jak i tu, podejrzewam. A? Dobrze idzie. Widzicie jedno pióro i drugie pióro. Oba zerwałem tak samo. Oba trzymają się równie dobrze, jak widzieliście na wadze, więc nie ma różnicy, na co osadzicie i jak to zrobicie. Grunt, żeby to zrobić dokładnie. Tyle w temacie. Obejrzeliście? Łapa w górę, subek i piszcie co dalej, bo póki mam niewykończoną chałupę, mogę cokolwiek kleić na ściany, wiercić do ściany, przyklejać. Jeszcze mnie, wiecie co ciekawi? Te pustaki, które kiedyś kleili. Nie wiem, czy pamiętacie, jak Łukasz Budowlaniec pokazywał, że przyklejał pustaki do ściany i na nich stawał. Była taka reklama, gdzie to robili i byli też inni budowlańcy, którzy robili, ale gdzieś tam w komentarzach można było przeczytać, że ktoś się dopatrzył, że w jakiś sposób oszukiwali. Nie pamiętam, na co to było klejone. Jeżeli ktoś pamięta i chciałby, żebym spróbował, to piszcie, chętnie spróbuję. Ja mam taki test u siebie z pustakami przyklejanymi. Gdzieś tu wstawię nazwę filmu albo wstawię do niego link. Może link wstawię w komentarzu, może w opisie, zobaczymy. Jeżeli ktoś będzie ciekawy, to zaglądać w te miejsca. Bo był test o pustakach, które były przyklejone i na nich stawałem i wyrwałem kawał ściany. I nie pamiętam, na co wyrwałem kawał ściany, ale chyba na pianoklej. Pustak trzymał na pianoklej bardzo mocno i stanąłem na nim. Także tam możecie sobie zobaczyć, a jeżeli mówię, jakiś test chcecie, żebym zrobił, to pisać co. Co zrobić i czym. I będę robił i mówię. Nie ma tutaj reżyserki, bo mi na reżyserce nie zależy i nikt mi za reżyserowanie nie płaci. Także im was więcej, tym lepiej, a im was więcej, tym więcej pomysłów.